W nowy rok każdy ma własne zmartwienia. Najbardziej martwią mnie niepokoje Lecha Wałęsy, mojego ulubionego bohatera ostatnich kilku lat. Ulubionego dlatego, że wywołuje uśmiech na twarzy. Wprawdzie nie jest to uśmiech radości, od razu muszę powiedzieć, ale uśmiech jest uśmiechem. Jest to uśmiech taki pomieszany troszkę z, ze współczuciem dla Lecha Wałęsy. No bo ten wspaniały człowiek tak na, naprawdę to żyje w dwóch światach. Żyje światem przyszłości, tego, co, czego życzy, żeby się stało. Na liście numer jeden, muszę Państwu powiedzieć, jest Jarosław Kaczyński. Lech Wałęsa nie życzy mu zbyt wiele złego, ale życzy, żeby odszedł z polityki, żeby zniknął z tego świata, żeby zniknęły jego wpływy. Uważa go za najczarniejszą postać swoich ostatnich lat. No, drugą postacią, ale to za chwilę do tego wrócę, jest pewien historyk, bardzo znany historyk. Ale wracając do tego patrzenia w przyszłość Lecha Wałęsy, to ma nadzieję, że wraz z Jarosławem Kaczyńskim zniknie nienawistny mu PiS. PiS, który psuje Polskę, niszczy polską demokrację, odbiera ludziom wolność słowa, odbiera wolność manifestowania, no i odbiera, co także ważne, wielkość Lecha Wałęsy. Tę wielkość doceniają w tej chwili partie opozycyjne, tak z powodów koniunkturalnych wykorzystują po prostu Lecha Wałęsę jako pewnego rodzaju ikonę, która ma służyć do poprawy ich wizerunku. I to jest jedna postać Lecha Wałęsy, która wywołuje uśmiech głównie przez groźby, które kieruje do PiSu. Mianowicie pisowcy, proszę sobie wyobrazić, jeżeli przyjdzie natarcie ze strony batalionów szturmowych Lecha Wałęsy, będą skakać przez okno ze strachu. I tylko ci prawdopodobnie się uratują, którzy będą skakać z tych niższych pięter. Z wyższych pięter raczej są bez szans. I ma drugie, drugą optykę, która także jest pewnym stemplem Lecha Wałęsy i to się wiąże z tą drugą osobą, o której wspomniałem, a która jest dla Lecha Wałęsy także bardzo nienawistna, to jest historyk Sławomir Cenckiewicz. Podobno przygotowuje nową, trzecią już książkę o Lechu Wałęsie. I Lech Wałęsa po prostu bluznął na początek roku takim wielkim błotem w kierunku Cenckiewicza. Wypomniał mu jego dziadka, Ubeka, komunistę, który wprowadzał tutaj komunizm na ziemię polskie karabinem, podstępem i przemocą. A wiadomo, ja, mówi Lech Wałęsa, nigdy nie byłem współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. To Sławomir Cenckiewicz niszczy materiały, które by mogły na moją korzyść świadczyć, a pokazuje światu te podróbki, te wstrętne falsyfikaty przygotowane przez Służbę Bezpieczeństwa. I tym żyje Lech Wałęsa. Jeśli chodzi zatem o przeszłość, skupia się na własnej osobie i broni swojego miru jako wielkiego przewodniczącego Solidarności, który wykiwał wszystkich w Polsce, i Kiszczaka, i Jaruzelskiego, no i proszę tam kogo jeszcze z tych komunistów. A, a dowodem na to jest to, że został prezydentem. Gdyby był y, tajnym współpracownikiem, nigdy by nie został prezydentem. Życzę Lechowi Wałęsie, żeby może tak skupił się na dniu codziennym, żeby nie sięgał daleko w przyszłość i nie sięgał daleko w głąb, żeby uprawiał ogródek, żeby na wiosnę oddychał świeżym powietrzem i od czasu do czasu mógł pojechać do Miami Beach i tam się opalać.